Witajcie, kochani, um, witajcie, witajcie. Nie zapomniałam o was, pamiętam cały czas i chciałam tylko um, powiedzieć wam, że będziemy czytać Biblię, zaczynając od Nowego Roku, Biblię Gdańską. Rok tysiąc sześćset trzydziesty drugi, więc y, będzie język taki trochę staropolski, ale myślę, że damy radę. Więc zapraszam, żebyście kupili sobie, kochani, lub po prostu słuchajcie, nie namawiam nikogo um, na koszta, ale zapraszam, żebyście mieli ją i przeczytamy ją przez cały rok. Daj Boże, zaczęłam czytać w tamtym roku, już prawie kończę po angielsku na moim angielskim kanale One Year Bible, czyli tą, i czytając ją od początku, tyle nam zostało, ciut, co nie? I zaczynając ją w tym roku, w dwudziestym piątym, czytałam też pod koniec nagrań <clears throat> po polsku trochę z katolickiej Biblii, um, z tej, z wydawnictwa Świętego Wojciecha, i więc będę, jeśli chcecie posłuchać po, po, z katolickiej Biblii, to zapraszam, tak samo te nagrania są u mnie na kanale, bo ta Biblia Gdańska jest y, protestancka, więc ona ma sześćdziesiąt sześć ksiąg, tak jak moja angielska, bo katolicka Biblia ma siedemdziesiąt trzy y, księgi, więc y, troszeczkę więcej. A więc będziemy się trzymać y, tłumaczenia tego pierwszego protestanckiego. Y, tak samo wszystko y, mówi o Bogu, o Jezusie, więc nie przejmujcie się tym. Um, po prostu zaufajcie Bogu, że On potrafi przemówić. Sami posłuchajcie i y, sami stwierdźcie, co jest dla was najlepsze. Um, ale na pewno możemy się tak samo nauczyć o Bogu, o Jezusie, o zbawieniu, jaki mamy w Nim. Więc chciałam tylko wam powiedzieć, żebyście się przyszykowali na pierwszego stycznia i będziemy czytać Biblię Gdańską. Tą kupiłam na Amazonie. Ja jestem w Nowym Jorku, um, więc ci, co są w Polsce, na pewno mogą ją znaleźć. Ci, co są w Ameryce, tak samo mogą ją kupić. Więc zapraszam. Będziemy czytać. Zaczniemy od początku ze Starego Testamentu.
y, z Księgi Rodzaju i później przeczytamy Nowy Testament i mam tak podzielone na każdy dzień po troszeczku. Będę się trzymać tak samo, jak y, angielska Biblia roczna y, sugeruje. I potem troszeczkę przeczytamy <clears throat> z psalmów i z przypowieści Salomona. Więc y, zapraszam, kochani, nie bójcie się. Na pewno wasze życie się odmieni na lepsze. Um, dostaniecie sens życia. Jeśli macie problemy, um, na pewno będziemy się o nie modlić, żeby Bóg pomógł nam przezwyciężyć każdy grzech, każdy problem, każdy lęk. Um, więc ja jestem zwykłą mamą, zwykłą żoną, a córką Boga Najwyższego i kocham Biblię. I ona zmieniła moje życie. I dlatego czytam ją właśnie publicznie. Um, więc zapraszam Was, kochani, y, już niedługo. Więc y, kupcie swoją Biblię Gdańską lub słuchajcie razem ze mną i zobaczymy, <clears throat> jak Bóg zadziała w naszym życiu, um, modląc się o Polskę, o nasz piękny kraj, żeby Bóg miał ją w opiece. Um, więc dziękuję, kochani, że jesteście. Bóg was kocha, Jezus was kocha. Jezus umarł za każdego człowieka i nie musimy się czuć potępieni. Mamy zbawienie w tym, co Jezus zrobił na krzyżu. I musimy po prostu zrozumieć, że nie jesteśmy zwolennikiem grzechu, a my jesteśmy uwolnieni i mamy siłę pokonać każdy grzech, bo Bóg daje nam właśnie tą siłę. Więc dziękuję, kochani, i do szybkiego zobaczenia, y, wspaniałych świąt Bożego Narodzenia, spokojnych, radosnych, szczęśliwego nowego roku i niech Bóg zadziała, niech Jego wola się spełni w tym nowym roku. Jeśli Jego wolą jest, żebyśmy czytali tą Biblię, to będziemy to robić i On da nam siłę. Więc wszystkiego dobrego, kochani, i do szybkiego zobaczenia. Buziaczki, pa pa.